You're always a mysterious man in the purple. Okej, jakiś. Forgot to enter the safe room, like. Oh shit. Nie mam save'a. Looking back, the purple man was carrying something. Maybe a suit. Or doll. Whatever it's. Nie mam żadnych podejrzeń, co by to mogło być. Wydaje mi się, że to były worki ze śmieciami, mogłem się pomylić. Either way. It's done is done. Say goodbye to the phone guy and leave. Tomorrow is another day. Yeah. Maybe not for everyone. Co my tu mamy? Uuu! Uuu, minigierki! O, to mi się podoba. To party hats the corpse. Mhm. The corpse! Mm. Okej. Okej. Jest bardziej smooth niż w tym. Wydaje się, że jest bardziej lepszy resolution niż w tym. W oryginale. Dog. Co tam jest? Okej, to spoko. O, mogę klikać rzeczy. Aha, mogę go kliknąć. Okej. Firm locker. No jeszcze szybciej tupta, może być. Jak mam rzeczy zbierać teraz, pytanie. Gdzie są party hats? O, aha, bo żeby podejść do niego po prostu. Okej, nie ma problemu. <clears throat> Tam był tutaj? O. Nie. Mogę wziąć pizzę czy coś, nie? Whatever. No dobra. Focus ready. No bathroom. <laughs> No bathroom. Czemu no bathroom? Ja chcę bathroom. Bathroom! Bathroom! No dobra, niech będzie. Freddy musi być brudnym śmieciem. Co tu się rozlało? Focus ready. No bathroom! No bathroom! Niech będzie. Yeah. Fuck stop! Może mi się to później odblokuje. A dobra. Idźmy dalej. Gdzieś tego dziecka jednego, o właśnie, to jest to, nie? I tyle? Coś.
O! O! Co to jest? Co zrobi Mickey Mouse? O! Find the talking. Mhm. Fungi. This is rat. Aha. The rat. Make love the rat. Aha. Thanks understanding. Phone. To wszystko podpisuje, mówisz. To ma O! Foxy! <laughs> Vegetables! Dobra. Yar. Spoko, spoko. Czyli mam całą ekipę. Focus ready! No bathroom! No bathroom! Ja muszę znaleźć wszystkie te dziecki. Ale tu nie ma już... Pokoje mi się pokończyły. To jest price. Tu się nie da wejść. Tu gdzieś na lewo jest ten taki głupi pokój z niczym. Dokładnie. Tu jest to. Że nie byłem. No. Co ja muszę zrobić? <gasps> Znalazłem. I co? Koniec? Okej. Super. Save? Sure. No, może być na to. Yeah, fungi.
Hello?
What's up?
Hello, hello?
Hello, hello. Come back. Hospital don't come. <laughs> Still find them though. <laughs> Oh yes. Okay. Oj, to są... Wszystkie są valid questions. Who knows? Oh boy. This. I'm totally not suffering. No. Pan zarobi pizzeria, okej.
I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom.
Aha. Eat the beans, man.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
I personally assure you. What's going on there? Uh-huh. Nothing to do.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Mm-hmm. Okay. I mean, good luck.
It's kind of doesn't mention anything customers either. What the fuck say? This is another day my left. Okay. We do have death suits! The sharpness. Oh.
You know,
Today, I know bother pulling yesterday about the way. Making furious. I know.
you know,
Yeah, company motto. Sweep under the rug. It's probably fine. Okay. Never forget that. Safe? Dobra. Tak mi tyle. Dobra, czy ja się mogę cofnąć do save rooma? Nie, to jest ten. Dobra, search the hallway, why not? Okej. Dobra. Gdzie jest save room? W którym miejscu? To jest save room? To jest chyba save room. Wow. Sort through drawings and put them on the wall. Okay. Three drawings today. Oh, Freddy Fazbear Pizza. Okay. Time for number one. Wow. The doggo. So cute. It's really living Freddy's. Heck yeah, they're doing it. <laughs> Time for number two. Okay. Mm-hmm. Yeah. Nah. Number two. Number three. My bad. <laughs> No the bread bag. <laughs> Super. To powinny być gdzieś zawieszone te obrazki, jestem zawiedziony. Where's the cameras? Cóż ciekawego na kamerach. O! O! Purple guy! O! Purple guy! Robbing the price corner, no! Aha, as usual. <laughs> Okay. Summon phone guy. Shut doors. Go elsewhere. To nie wiem, może pójdźmy do Price Cornera, może złapiemy tego Purpla. To było tu, nie? Aha. Okej. Only math here. Nie, dobra.
Okej. Tu jeszcze mnie nie było. A nie, to jest ten arcade, okej. Play the fuck. Repair Happiness Day. Potrzebuję wręcz. Oh shit. Dobra, o, to jest ten obraz. <laughs> Dobra, trzeba dogo znaleźć. Trzeba dogo znaleźć. Zagrajmy sobie. Czemu nie? Wow! Smash the robots. Smash the Freddy's, lol. Jak to? Aha, że tak. Okej, ale to jest dziwne. Ale to jest dziwne, naprawdę. Tragicznie się tym steruje. Czemu tak jeździ? O kurde, to są te. Golden Freddy. O, nie leć tak, ale to jest... To się bardzo nie lubi zatrzymywać. Jesus! O! O! <coughs> O! Foxy. Dobra. A to HP mi trochę... <clears throat> Troszeczkę spadło. Shit! How am I supposed to... Warning. Upcoming boss. O kurde. Dobra. Pokaż tego bossa. I wonder who. O, o kurde. Ale czonki. Jeez. Jezu. O, to jest cięższe niż... O, czekaj, wygrałem! Let's go! Let's go! Może już myślałem, że przewalę, bo tym loa miałem grubo. High score. Super. 31 killi, pięknie. 97 tokenów, kurde. Drugi level! Fuck yeah! Ej, super, super, dobra. Foxy. Zagrajmy. Foxy'ego. <laughs> Co? Co to kurwa jest? No czemu? Co ty masz na sobie? Człowieku. Ej, ale jak to mam grać? Jeszcze raz chcę. Aha, bo to trzeba ich łapać, okej. W taki sposób. Muszę ich <clears throat> swoim atrakcyjnym cielskiem.
Czemu Purple Guy? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Nie. Aha, bo on szybciej chodzi na tym. No dobra, będziemy klikać. Oj, tego, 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 bo on zaraz się zmieni, dobra. O, zdenerwowany kolega był. Niedobrze. Dobra, nie wiem. Co dostałem, ile dostałem? Chyba nic nie dostałem. Szkoda. Leave. Idziemy gdzieś indziej. Idziemy w nowe tereny. Kamera siódma. O! <laughs> Players cover is really, it's really <laughs> fucking lame. It's a about a spy. Okay, where's the point? <laughs> I saw die. Okej, super. O, jest logo! Jest logo interact. O! Mogę zniszczyć! Mogę zniszczyć bar. Ej, musimy crowbara zrobić. Musimy ogarnąć crowbara. Search, no muszę search. Na początku. 47 tokenów. Super. Interact with Foxy. Mogę naprawić Foxy'ego. Okej. Oh, you even can't repair his broken heart. <laughs> Give the Foxy! Give the Foxy! Don't fucking there! <laughs> Give it!
Oh yeah. Oh yeah.
What on earth are you doing?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Co się dzieje?
Oh yeah. Oh yeah.
What on earth are you doing?
Nie, nie chciałem. Przepraszam. Przepraszam. Okej. <laughs> You're so fucking... Co? Nie! Zostałem wywalony? Nie! Czemu? Znaczy... <laughs> Ja pierdolę. Suck to be... <laughs> No. To koniec? Ja Okej. <laughs> Nie, ale... Ja pierdolę. Dobra. Takim oto sposobem <laughs> przeszliśmy Day Shift at Freddy's. Jeden z wielu zakończeń.
Nie był to najdłuższy run. Well, co mogę powiedzieć? No zakończenie było dosadne, ale niestety musiał wlecieć film o langustach, bo zbyt kontrowersyjne sceny były. Anyways. See you next time, I guess.